Dzień dobry, zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego FLESZ Radomsko dwadzieścia cztery. W programie powiemy między innymi o tym, jak postępują prace na budowie nowego basenu w Radomsku oraz przygotowania do utworzenia w ścisłym centrum miasta nowego parkingu oraz terenu rekreacyjnego. Sprawdzimy też, czy w dobie koronawirusa dużo pracy ma powiatowy rzecznik konsumenta oraz jak pandemia wpłynęła na rynek pracy w powiecie radomszczańskim. Serwis informacyjny FLESZ Radomsko dwadzieścia cztery w piątek punktualnie o godzinie dwudziestej. Program można oglądać na naszym portalu radomsko dwadzieścia cztery kropka p l, Facebooku oraz kanale na YouTube.